Mamy Forda Mondeo dwa tysiące szesnasty rok. Dzisiaj Wam pokażę, jak zmienić ustawienia na wyświetlaczu, tak żeby się pojawiała wizualizacja ciśnienia kół na wyświetlaczu. Pokażę Wam najpierw, jak to wygląda aktualnie. Tutaj w ustawienia, oczywiście przełączamy tutaj tym przełącznikiem. Asystent kierowcy, kontrola ciśnień w oponach i tylko mamy zerowanie. Nie pokazuje nam ciśnienia w poszczególnych kołach, a chcielibyśmy to widzieć. Więc jak to zrobić? Do tej czynności oczywiście użyję program Forscan i kabelek od firmy Vgate. Jedną stroną podpinamy się do samochodu, a drugą podpinamy laptopa przez wtyczkę U S B. Szczerze powiem, kabelek świetnie się spisuje, szybko się łączy, nie ma żadnego przełącznika, co robi go jeszcze bardziej przyjemniejszym w obsłudze. W opisie znajdziecie link do kabelka, kod rabatowy i link do recenzji o tym kabelku. Również na koniec filmu trochę więcej informacji o tym kabelku. A teraz przechodzimy do procedury. Włączony. Pamiętajmy, stacyjka włączona, żeby była. I oczywiście kabelek do komputera. I następnie łączymy z pojazdem. Zatwierdzamy. Poznaje nam samochód, czyta różne moduły. Następnie idziemy do procesoru. Tutaj konfiguracja i programowanie. Z listy wybieramy opcję I P C i wybieramy tutaj dwie opcje są, a nawet trzy opcje są I P C. Wybieramy tą konfiguracja modułu. Następnie naciskamy pisz. I tutaj, żeby łatwiej było, to w wyszukiwarce filtr, tam gdzie jest napisane, piszemy. No więc mamy tutaj właśnie te ustawienia. Teraz w Forscanie w tej zakładce szukamy T P M S. Możemy wpisać filtr, będzie szybciej. T P M S. Widzimy, że pojawiają się nam trzy opcje. I tak, w pierwszej kolejności tą opcję wybieramy, klikamy dwa razy i naciskamy jedynkę Enabled. Zatwierdzamy, jak i również tutaj poniżej wybieramy tą opcję i wybieramy, w jakich wartościach ma to się wyświetlać i wybierzemy w barach. Więc każdy może wybrać to, jak pasuje komukolwiek. Zatwierdzamy i naciskamy ikonkę pisz, zapisz w E Q, czyli w komputerze. Naciskamy to jeszcze raz, nas dopytuje, czy na pewno. Zatwierdzamy Widzimy, że proces przebiega. Następnie wyłączyć i włączyć silnik. Więc tutaj widzimy, że automatycznie nam się to zrobiło. Jakkolwiek dla pewności sami wyłączymy.
Language set to English.
No po takich zmianach samo się też zmienia na angielski automatycznie. Jakkolwiek wyłączamy my, żeby mieć pewność. I włączamy jeszcze raz stacyjkę. Po tej procedurze naciskamy OK na wyświetlaczu. I na koniec naciskamy tutaj tą ikonkę zatrzymaj procedurę serwisową. I teraz sprawdzamy na wyświetlaczu, czy się coś zmieniło. OK, idziemy tutaj w ustawienia. Naciskamy oczywiście tutaj te przełączniki. E, idziemy do... Najpierw zmienimy język na angielski, na, na polski z powrotem, display, language i polski. Wracamy tutaj. Asystent kierowcy wybieramy i tutaj patrzymy w menu kontrola ciśnienia opon. Wybieramy, widzimy, pojawiła nam się nowa ikonka. Mamy zerowanie i mamy ciśnienie opon. Jak wybierzemy OK, widzimy, jak w każdej oponie wygląda ciśnienie. Więc to bardzo pomocne. Oczywiście ważne jest, żeby każda opona była właściwie przypisana we właściwej kolejności, bo czasami jest tak, że to pokazuje ciśnienie, że niby tutaj wygląda, że przednie lewe, a tak naprawdę może być prawe tylne. Więc żeby mieć pewność, czy właściwie są przypisane koła, to trzeba zrobić kolejną czynność. Pokażę to na kolejnym filmiku.
Więc kilka słów odnośnie kabelka Vgate. Jak znaleźć ten produkt? W wyszukiwarce wpisujemy vgate kropka p l. Na stronie producenta Vgate znajdujemy produkt, który nas interesuje, w tym wypadku Vgate, vLlinker F S. Naciskamy kup teraz. Po zapoznaniu się z treścią ogłoszenia wybieramy dodaj do koszyka, zobacz koszyk, kod kuponu wpisujemy mechanik, kreska na dole, mobilny i potwierdzamy. Widzimy, cena nam się zmniejszyła trzydzieści złotych taniej i również kurier, płatność z góry darmowa. Więc jeżeli chciałbyś się dowiedzieć więcej na temat tego produktu, zajrzyj do opisu, tam znajdziesz link do tego produktu, znajdziesz kupon rabatowy, jak i również znajdziesz link do filmu z recenzją odnośnie tego kabla. To tyle. Pozdrawiam serdecznie.